Siemanko, z tej strony Jakub i dzisiaj ze mną jest
Gawron.
11.
Lemo. Ha.
I dzisiaj gramy w War Thundera. Gawron po raz pierwszy. Pierwszy odcinek z Gawronem. Gawron, który już masz level?
Trzeci.
On od wczoraj gra, więc nie jest na razie tak źle.
Okej, ja już jestem gotowy. Będę leciał zaraz.
Ja też. Po tej bitwie będziemy się żegnać.
Dobra, już lecę.
Ja też. Ja cię szukam ciągle. A naciśnij K,
No.
czwórkę i dwójkę. Czwórkę i dwójkę. Potrzebuję wsparcia, już ci tam lecę.
O, są tutaj, koło ciebie.
Patrzę, patrzę.
Czekaj, bo nie wiem, gdzie oni są.
Ja cię szukam.
Tam gdzieś.
Dobra, widzę. Leć, leć, leć.
A umiesz tak?
Jak ja cię nie widzę. O, dobra.
Co? Patrz, umiesz tak?
Gdzie ty jesteś? Jesteś gdzieś tutaj, gdzieś obok mnie. Gdzie ty jesteś?
Widzisz?
Ja cię nie widzę. What the hell? O, dobra, dobra, już.
Aha, bo ty jesteś u góry. To patrz, umiesz tak?
O, widzę cię.
Umiesz tak kręcić się? <laughs>
Umiem, umiem. Naciśnij L.
No. To to.
Puszczasz flary. Z bardzo ładnych skrzydełek.
To się jakoś kończy?
Nie. Masz nieskończoność.
A po co mi to flary? Żebyś mnie na przykład widział, tak?
Mhm. Albo dla ozdoby. Ja na przykład żółtej ci mogę zmienić na inne.
Dawaj tutaj, tu, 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 tu do mnie. Przybij tu jest.
Ja się ścieży. O, uważaj na ten samolot.
O, rozbiłem go.
Brawo.
Nie go leciałem.
To nie jest gówno. Mhm. Takie gówno, że go podpaliłem już.
Ja co do siebie?
Ej, wiesz co? Za tobą chyba dwóch leci, no. A nie, nie za tobą, nie. Oni lecą na mnie po prostu.
Jednego mam chyba na ogonie. Jezu, jak oni się tutaj rozbijają, na pewno jakieś nieogary. Nie?
Mhm.
Ale nie możemy.
I dawaj tak nisko leci, jak taki swagger. <laughs> Dawaj, lec za mną.
Dobrze, przewodniku. Swagger. Swag, swag. Ej, poleć tak nisko jak ja. To będziesz swagerem, jak polecisz tak nisko jak ja. Wiesz, ja już dotykałem.
Czekaj. Czekaj, bo tu są te działka wroga niedaleko chyba, nie?
A...
Ja lecę tam na, ja lecę na to działko, ty na tamto leć.
Tak, średnie. Średnie czołgi nie dla mnie. Dobra, jednostka na ziemi.
O.
Jezu! A mi wleciał.
O.
Swagger.
Papery!
Ej, patrz na mnie teraz. I bądź takim swagerem jak ja. Swag, swag.
Czekaj, bo za mną ktoś leci.
Swag, swag.
No.
Mówiłem, że się w końcu rozbije, jak polecę.
Czekaj, leci za mną ktoś?
Nie tak. Sorry, rozbiłem się, jeszcze drzewo na mnie spadło. Sorry, ludziska, że takie lamy. Lamimy teraz, nie?
No pewnie.
Czekaj, bo ja też się rozbiłem. Nie wiem czemu.
Ile masz zostało? Ile ci zostało samolotów?
Dwa. A tobie?
Mi? Nie liczyć tego, co lecę 3, a liczyć tego, co to 4.
No chyba, czyli cię prawie w ogóle nie mam jeszcze. No mam jeszcze dwa.
Dobra, P2, chodź na P2, jak będziesz gdzieś obok mnie. To chodź na P2.
E, P, D, W, A.
No, lecę za tobą. Włącz sobie flarę. Żebym cię lepiej widział.
Ja mam żółte jakby, co nie?
Widzę, ale fajne. Ja chcę zmienić kolor.
Ja to...
Powiesz mi później?
Tak, zaraz ci powiem, tylko skończymy tą bitwę. I się pożegnamy z ludziskami. Z ludźmi.
Czekaj, bo ten się dymi, jak tak po prostu chyba w niego wlecę.
Nie.
Nie udało się. Zestrzeliłeś go?
Tak.
Aha.
<laughs> Poszedł. Dałem mu po lotkach i on już nie mógł się podnieść.
Co to jest dino?
Masz dwa kolorki. Żółty i czarny. <laughs>
<laughs> Fajne, fajne kolory. Jak się ładnie
No. I czemu syrena?
Bo atakujemy, bo wróg atakuje nasze lotnisko. Tam jest jakiś, o nie. Bombowiec nad nami.
Gdzie?
Nad nami. R2.
Proszę.
Tak? R2, R2.
To tak się nazywa.
Dobra. Widzisz mnie?
Tak, lecę do niego.
Dobra, to leć. Też polecę do niego.
Czekaj, bo muszę się ten rozpędzić najpierw i później do góry pruć.
Nie, tak zrób, tak jak ja teraz robię. Lekko dzióbek do góry i dawaj. Nie, nie dogonisz go.
Dobra. Dawaj, lec za mną. Tam lecimy.
Włącz flary. O dobra, spoko, widzę cię.
I cały czas mam. Tutaj leci. Ej, kto we mnie strzela?
Sorry, przypadkowo muszę moje kremy wykończyć, żeby się naładowały, albo i nie. Po co dwójkę? Po co? Ej, poczekaj, tak do ciebie lekko podlecę. Nie kręć, nie skręcaj nigdzie. Nie skręcaj na razie. Ja tak do ciebie podlecę i będą takie <laughs> fajne kolory, tak. Ej, ustaw sobie czerwony, a ja biały i wiesz co będzie... A nie, ty masz biały, nie?
Mhm.
Patrz.
Nie, dobra, dawaj tutaj.
To ja wezmę czerwony, nie? I będzie Polska.
Później jeszcze na działko pójdę. Naszego straciliśmy chyba. No. Chyba że się wybroni.
To jest bombowiec, jakby co, nie?
Wiem.
Ale znowu.
Dawaj, ratujemy go. To ty leć tam za nim, a ja lecę tutaj za jakimś.
Postaram się go zabić.
Dobra, jest na trafieniu ode mnie. Tylko że nie na krytycznym. Dobra, już jest na krytycznym.
Czekaj, bo właśnie walnął we mnie jakiś. Mam ostatni samolot. A ty? Ile masz samolotów?
Ostatnie trzy. Dobra, gościu.
No, kurde, czemu ja się tak szybko rozwalam? Lecę do ciebie.
Dobra, gościu już nie żyje. Doprawiłem go. Goodbye, gościu. Czy ty masz taki mocny pancerz? Dobra, mam go. Mam już dwóch na koncie i zaraz mi silnik padnie.
Dobra, to leć, ja lecę za tobą.
Lecisz gdzieś tu?
No lecę, jestem za tobą chyba. Albo nawet.